Jesteśmy dzisiaj w gościach w 21. Brygadzie Strzelców Podhalańskich. Chcielibyśmy Państwu pokazać, jak wygląda dzień pracy sapera. Od momentu przyjęcia zgłoszenia o niebezpiecznym znalezisku, aż po moment zabezpieczenia tegoż, załadowania do samochodu, zabezpieczenia terenu. Patrole saperskie i ich działania w terenie mają i dla Muzeum Wojska Polskiego bardzo istotne znaczenie, ponieważ część zabezpieczonych, część już unieszkodliwionych znalezisk, po odpowiednich oczywiście decyzjach również konserwatora zabytków, trafia niekiedy do zbiorów Muzeum Wojska Polskiego, zasila przebogatą naszą kolekcję. W dalszej części filmu, poza tym, że przedstawimy pracę saperów, pokażemy również Państwu te owoce współpracy z saperami, współpracy, która trwa już wiele lat i którą obie strony bardzo sobie chwalą.
Patrol rozminowania numer 30, chorąży Gruca. Czołem, panie poruczniku. Już moment, będę pisał. Numer jego jaki będzie następny? Dobrze, miejscowość. Dobrze. I niech mi pan powie, gdzie to zostało znalezione? Tej, która łączy Kolbuszową z Mielcem? Dobrze, to ja już zbieram ekipę, załatwiamy sprawy i będziemy tam jechać. Dziękuję, czołem.
21. Brygada Strzelców Podhalańskich jest w tej chwili największą brygadą w Wojskach Lądowych. Brygada liczy ponad 4000 żołnierzy i składa się z 10 jednostek wojskowych dyslokowanych na terenie Podkarpacia, jak i w Kłodzku, gdzie stacjonuje nasz 22. Batalion Piechoty Górskiej. W składzie brygady znajdują się obecnie 3 patrole rozminowania. Dwa stacjonują w Rzeszowie w 21. Batalionie Dowodzenia i jeden w Nisku w 16. Batalionie Saperów. Rejon odpowiedzialności naszych patroli to całe województwo podkarpackie, po 3 powiaty województwa małopolskiego i lubelskiego oraz 2 powiaty województwa świętokrzyskiego. Aby dokładnie przedstawić skalę zagrożenia, jakie niosą ze sobą pozostałości II, jak i I wojny światowej, Przedstawię pokrótce cyfry. Nasze patrole w ubiegłym 2011 roku wykonały ponad 540 zgłoszeń. Zneutralizowały i zniszczyły ponad 13 tysięcy niewypałów i niewybuchów. W liczbie tej zawierają się pociski artyleryjskie w liczbie ponad 1000, bomby lotnicze prawie 100 sztuk, miny różnego rodzaju prawie 100 sztuk. Myślę, że to przedstawia ogrom pracy naszych saperów.
Dowódca patrolu rozminowania z Rzeszowa, starszy chorąży Baran, dowódca patrolu nr 33. W dniu dzisiejszym otrzymaliśmy zgłoszenie z rejonu miejscowości Strachocina, powiat sanocki. Otrzymaliśmy zgłoszenie o znalezieniu przez pracownika budowy pocisku artyleryjskiego. Przyjechaliśmy w miejsce zgłoszenia, po sprawdzeniu terenu podjęliśmy pocisk artyleryjski kaliber 76 mm. Osoby, które znajdą te przedmioty niebezpieczne, powinny niezwłocznie powiadomić organy administracji państwowej, policję, lasy państwowe lub też bezpośrednio urzędy gminy.